Gdzie pójdzie wolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Ten harcerz idzie zwolna, stokrotko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie?
Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?
Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki, a w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane.
Chcemy mieć ubraczki nowe, zimno wszystkim nam szalenie. Pani przyjmie zamówienie.
Co pana do mnie sprowadza?
Matka mnie sprowadza tam. Mówi, że nie będzie do końca życia trzymać darmozjada pod spódnicą. I tak gada.
Bardzo słusznie, bardzo słusznie. Czyli co? Rozumiem, że szukamy żony dla pana, tak?
No jakby pan pomógł, to cała rodzina by była wdzięczna.
Dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu.
Ale wakacje! Mogliśmy gdzie jechać za granicę, a my siedzimy tutaj na wsi.
Masz za dużo pieniędzy? Masz pieniędzy za dużo?
Mokry kluchy i ruski telewizor. Ja przy garach, a ty przy oborniku.
Chcesz się zamienić? A, bo za granicy dzwonisz? Za granicą jesteś? A co, porwali cię? Na wakacjach? A tego... Aha. I gdzie ty tak sobie leżysz? Na Kubie?
Wszędzie budowy, objazdy, remonty. Nie potrafią, a się zarządzenie biorą. Kanalie!
Oj tam, oj tam. A jakby nic nie budowali, to by dziadek mówił, że nic nie robią.
O, już ty nie broń tych złodziei. O, a tam to, co tam się buduje, co?
No stadion, dziadku!
Ile by za to przedszkoli można było zbudować? A tam?
Muzeum Sztuki Nowoczesnej!
Złodzieje! Ile by za to przedszkoli można było zbudować?